W dzisiejszym materiale zrobimy sobie odrobinę odpoczynku od retro gamingu, a na pierwszy plan wyjdą produkcje, w które zagracie zupełnie za darmo. Przy takiej okazji nie mogło oczywiście zabraknąć jakiejś fajnej rozdawajki, dlatego już teraz możecie wygrać jeden z pięciu kluczy Steam do gry Thief Simulator dwa, a żeby go zdobyć, wystarczy wpisać w komentarzu jakąś tematyczną rymowankę, na przykład kiedy gaśnie mi nadzieja, wnet zamieniam się w złodzieja. Powodzenia! Zanim jednak zaczniemy, pozwólcie, że przedstawię wam mojego nowego partnera Instant Gaming, zajmującego się sprzedażą gier w wersji cyfrowej za pomocą w pełni oryginalnych kluczy. Serwis ten oferuje same prawilne produkcje w znakomitych cenach, co zresztą sam wielokrotnie już sprawdzałem na własnej skórze, kupując poszczególne tytuły do moich zestawień. Serdecznie zachęcam więc do rejestracji i robienia zakupów w ich sklepie. Specjalny link promocyjny znajdziecie w opisie. Zestawienie otworzymy bardzo ciekawą strzelanką The Finals, która pojawiła się na początku grudnia zeszłego roku i choć ciężko powiedzieć, żeby był to największy hicior Steama oblegany przez graczy, tak już spokojnie można stwierdzić, iż tytuł ten przetrwał pierwszą próbę czasu, nie ginąc w zalewie innych darmowych F P S-ów. W produkcji tej postawiono na bardzo dużą dynamikę starć, umiejętności specjalne, różnych operatorów oraz tryby zabawy podebrane z innych produkcji. Pomimo tego, że całościowo powstał z tego iście shooterowy bigos, gra się w niego naprawdę przyjemnie, na co wpływ ma oczywiście ładna grafika z rozbudowaną destrukcją otoczenia oraz budujący klimacik komentarz prowadzony na żywo przez przebojowych speakerów. Jeżeli chodzi o optymalizację, jak na silnik Unreal Engine też nie jest najgorzej, co zapewne docenią gracze na przykład z kilkuletnim laptopem.
Pół. No.
O poprawne działanie kolejnej darmówki na liście raczej nikt szczególnie nie powinien się martwić, za to już nazwa Szachy dla debili ewidentnie wskazuje, iż mamy tu do czynienia z produkcją co najmniej nietuzinkową. Propozycja od naszego rodzimego producenta Polish Hackera to bardzo autorskie podejście do strategicznej gry planszowej, w której to zamiast poruszać swoje figury za pomocą dłoni, używamy w tym celu różnych broni i umiejętności specjalnych. W arsenale graczy znajdują się zaś takie ciekawostki jak niewidzialna ręka rynku, atak inflacji czy zbieranie chrustu, a każda z czynności opatrzona jest dodatkowo odpowiednim komentarzem naszych ukochanych polityków. Choć brzmi to absurdalnie, gierka naprawdę wciąga i przypomina nieco klimatem towarzyskie produkcje, w jakie grało się dziesięć piętnaście lat temu.
Time to show 'em what I got.
Dla nieco młodszych odbiorców zaprojektowano za to Disney Speedstorm, który mechanicznie przypomina bardzo popularne niegdyś wyścigi go-kartami, takie jak Crash Team Racing, Lego Racers czy Mario Kart sześćdziesiąt cztery. Rdzeń rozgrywki stanowią tu więc zwariowane zmagania na kolorowych i nawiązujących do różnych filmów Disneya trasach, a w ramach uczestników można odblokować znanych i lubianych bohaterów, takich jak Myszka Miki, Herkules, Olaf czy Goofy.
Miejcie jednak na uwadze, że pomimo tego, że gra się w to naprawdę mega przyjemnie, a poza śliczną grafiką w tle przygrywają wpadające w ucho remiksy znanych disneyowskich piosenek, jest to tytuł dość mocno nastawiony na mikropłatności, więc jeśli nie chcecie popaść w frustrację, polecam odpalać go sobie na krótkie sesje w ramach przerwy. Za stosunkowo uczciwego w rozgrywce można natomiast uznać Naraka Blade Point, który to reprezentując gatunek Battle Royale po raz pierwszy postawił mocniej na potyczki z użyciem broni białej. Zamiast więc karabinów, snajperek i pistoletów, tłuczemy się tu różnymi katanami, nunchakami i innymi cudami na kiju, a każdy z bohaterów dodatkowo wyposażony został w linkę z hakiem oraz nienaganne umiejętności parkouru. Wszystko to zostało opatrzone bardzo ładną grafiką i płynną animacją, zaś graczom oddano możliwość zabawy zarówno w trybie P V P, jak i kooperacji przeciwko botom. Co ciekawe, tytuł ten znajduje się obecnie w piątce najchętniej ogrywanych gier na Steamie i może poszczycić się odwiedzinami nawet do dwustu siedemdziesięciu tysięcy graczy na godzinę.
All too predictable.
Znacznie skromniejsze pod względem technologii Police Stories The Academy to z kolei bardzo interesujący miks strzelanki taktycznej w stylu SWAT ze stylistyką oraz gameplayem przywodzącym na myśl doskonałe Hotline Miami. W przeciwieństwie jednak do tego ostatniego, zamiast psychopatą sterujemy tu funkcjonariuszem policji, nierzadko zresztą z towarzyszącym mu partnerem, zatem zamiast latać po budynkach jak szalony z kijem baseballowym, mordując wszystkich bez namysłu, do każdego pomieszczenia trzeba wchodzić z odpowiednią dozą ostrożności i przygotowania. W tym celu możemy oczywiście używać różnych gadżetów, taktyk i poleceń wydawanych swojemu towarzyszowi, zaś zabijanie wszystkich w zasięgu wzroku nie zawsze będzie tym najlepszym rozwiązaniem. Darmowe Police Stories jest zaledwie preludium do swojej pełnej wersji, za którą trzeba wydać około stówki, ale już na przykład na stronie mojego partnera Instant Gaming kupicie go w promocji za zaledwie siedem złotych z groszami. Serdecznie polecam. Dla miłośników tradycyjnych przygodówek wygrzebałem zaś rewelacyjnego klikacza Kane, który narracją oraz przedstawieniem rozgrywki przypomina nieco kultowe Sanitarium z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Nie jest to oczywiście tytuł tak złożony i skomplikowany jak fantastyczne dzieło Dreamforge, ale za to zdecydowanie przyciąga wzrok swoim niepokojącym klimatem, nie gryzącymi się w język postaciami, które rzucają mięsem na prawo i lewo, jak i bardzo niecodziennym podejściem do tematyki usuwania ciąży. Brzmi interesująco? No, nie mogę wam niestety zdradzić zbyt dużo z fabuły i twistów, bo to gra na zaledwie półtorej godzinki, ale wierzcie mi, że naprawdę warto się w nią zagłębić, zwłaszcza jeśli lubicie horrory w stylistyce science fiction. A, no i jeszcze jedna sprawa. Tytuł ten stanowi samodzielne rozszerzenie do dobrze ocenianego Stasis, którego mojego partnera dostaniecie już za piątaka.
Znudziły wam się może te wszystkie rozbudowane, powolne i nudne F P S-y? Macie ochotę na powrót do rocket jumpów, noscope'ów ze snajperki w pełnym biegu i dziesiątek fragów na jedną potyczkę? Jest na to bardzo proste i darmowe rozwiązanie. Wystarczy wszak, że zainstalujecie na swoich dyskach Banana Shooter, by już po kilku minutach rzucić się w niekończący się wir akcji bez zbędnego wyjaśniania, po co i do kogo strzelacie. W tym tytule liczy się bowiem wyłącznie piekielnie szybkie tempo akcji, dobra koordynacja na linii oko-ręka oraz zręczność, jakiej nie powstydziłaby się małpa w cyrku. Przyznam się szczerze, że w zalewie tych wszystkich rozbuchanych, poważnych i ogromnych pod względem zawartości tytułów, możliwość postrzelania sobie z banana przez dziesięć minut, a potem powrót do normalności brzmi jak naprawdę super okazja do zluzowania codziennego stresu. A skoro już jesteśmy przy odpałach, to co powiecie na dwóch tęgich łysoli ścierających się ze sobą niemalże nago w urokliwej scenerii wzgórz pokrytych śniegiem i bujną roślinnością? Dodajmy do tego, że panowie mogą okładać się nie tylko gołymi rękoma, pocierając swoje wielkie cielska o samych siebie, ale i wykorzystać w walce ogromne głazy, którymi mogą ciskać przeciwnika. Punch to zdecydowanie nie jest zwyczajna gra i należy ją traktować z przymrużeniem oka, zwłaszcza że chętnych do wspólnej zabawy po sieci nie ma zbyt wielu, ale już na przykład gdybyście zaprosili do wspólnej rozgrywki jakiegoś kumpla ze Steama, wtedy tytuł sprawdzi się naprawdę wyśmienicie. A, warto też dodać, że panowie mają pięknie odwzorowaną fizykę podgardla i obtłuszczonych cyców. Istna poezja. No i to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszy odcinek darmowych gier, w jakie z powodzeniem możecie zagrać w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Dajcie koniecznie znać, czy niedawno pojawiły się też jakieś inne tytuły warte ogrania, a ja przypominam o konkursie i ofercie Instant Gaming, na którym zakupicie mnóstwo świetnych produkcji po taniości. Linki w opisie. Na razie.